Prowadzący programy telewizyjne często stają się niemal częścią codziennego życia swoich widzów. Hubert Urbański to zdecydowanie jedna z tych postaci, które na stałe wpisały się w świadomość Polaków, zwłaszcza jako charyzmatyczny gospodarz kultowego programu Milionerzy. Po niemal 3 dekadach owocnej kariery w TVN nadszedł czas na pożegnanie. Wydarzenie to nie uszło uwadze mediów ani rzeszy fanów, którzy śledzili karierę Urbańskiego przez lata. Jeszcze do niedawna, bo dokładnie 30 czerwca 2025 roku, prowadzący przekazał wiadomość, która z pewnością zaskoczyła wielu. Na swoim profilu społecznościowym zamieścił emocjonalny post, w którym pożegnał się z TVN. Szanowni, po 26 latach żegnam się z TVN, ze stacją, w której przeżyłem swoje najlepsze chwile zawodowe. Ludzie, których tam spotkałem, z którymi pracowałem, wszyscy bez wyjątku od pierwszych dni obdarzyli mnie zaufaniem, wyrozumiałością, cierpliwością, ale przede wszystkim sercem i dobrocią. To był zaszczyt i przyjemność pracować z wami, napisał popularny prezenter. Nie brakowało również podziękowań skierowanych do widzów, którzy przez lata wspierali go w jego telewizyjnej przygodzie. Urbański nawiązał też do nadchodzących zmian w swoim życiu, co wywołało szeroką falę spekulacji wśród jego fanów. W komentarzach prędko zaczęli dzielić się swoimi uczuciami. Niektórzy wyrażali smutek z powodu utraty ulubionego prowadzącego na ekranach, inni z kolei byli podekscytowani tym, co przyniesie przyszłość. Zanim do tego pożegnania doszło, na koniec kwietnia 2025 roku w mediach pojawiła się informacja, że TVN nie przedłużył licencji na kolejne sezony Milionerów. W efekcie udało się osiągnąć porozumienie z Polsatem, gdzie odtąd nowe odcinki programu będą emitowane. To z kolei wywołało burzę spekulacji na temat przyszłych prowadzących kultowego show. Fani w sieci zaczęli wymieniać potencjalnych następców Urbańskiego. Na czoło stawki wysuwali się m.in. Krzysztof Ibisz, Zygmunt Chajzer oraz Maciej Rock. Jednakże wśród wszystkich rozważań nie zabrakło również głosów sugerujących, że może Hubert Urbański wciąż powróci na ekrany telewizorów, ale już w roli gospodarza programu na innej antenie. Cała ta sytuacja wzbudza wiele emocji, zarówno wśród doświadczonych fanów, jak i nowego pokolenia telewidzów. Co przyniesie przyszłość dla milionerów i samego Urbańskiego? Czas pokaże. Więcej szczegółów oraz analizę tej sytuacji znajdziecie w najnowszych artykułach w mediach. Ciekawość i ekscytacja dotycząca przyszłości tego kultowego show jest doskonale uzasadniona.